Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, dziewiętnastego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał. Oni przyszli do Niego i ustanowił dwunastu, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc dwunastu: Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu, dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Dzisiaj czytamy w tej Ewangelii, że Jezus wybiera apostołów. I jak On wybiera tych apostołów? Co tam się dzieje po kolei? Najpierw On wybiera dwunastu po to, żeby Mu towarzyszyli. Potem będzie misja i oni będą to robić. Ale podstawowe powołanie jest do tego, żeby Mu towarzyszyli, żeby za Nim poszli. I to jest nasze powołanie, żebyśmy my za Jezusem szli. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.